Który z kandydatów na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej jest najwyższy? A który uznawany jest za najwyższego przez polskich internautów? Odpowiedzi na te dwa kluczowe pytania znajdziecie, drodzy widzowie, już dziś w pierwszym odcinku przeglądu medialnego Chłodnego Żółwia. Zapraszam. Zacznijmy od początku. Kim jest Chłodny Żółw? No, tego prawdopodobnie nie pamiętają już najstarsi górale, najstarsze góralki, ani nawet najstarsze osoby góralskie. Pamiętać za to mogą najbardziej sędziwi blogerzy, tacy jak Budyń Krzysztof Karnkowski, Cezary Krysztopa czy Ówka 2. Dlaczego blogerzy? Dlatego, że Chłodny Żółw jest także blogerem, a w zamierzchłych czasach, a konkretnie w roku 2008 zdobył nawet tytuł blogera roku. Po rozwiązaniu zagadek z dalekiej przeszłości możemy wreszcie przejść do tego, co aktualnie tu i teraz wzbudza największe emocje, czyli do sprawy wzrostu kandydatów na urząd prezydenta RP. Sprawa jest poważna, a potwierdził to także wynik sondażu agencji badawczej Pollster, z którego wynika, że aż 44% wyborców jest przekonanych, że prezydent RP powinien być wysoki. Badania przeprowadzane na całym świecie potwierdzają tę prawidłowość. Wyborcy chętniej popierają polityków wysokich. W związku z tym z pytaniem o wzrost kandydatów startujących w wyborach prezydenckich zwróciłem się do naszych internautów. Który z nich, który z kandydatów jest najwyższy? Który z kandydatów jest najwyższy? Karol Nawrocki, twierdzi tak 46,2% biorących udział w ankiecie. Szymon Hołownia, tak odpowiada 23,1% ankietowanych. Rafał Trzaskowski, takie przekonanie ma 20,1% ankietowanych, a 10,6% za najwyższego uważa Sławomira Mentzena. Jak jest w rzeczywistości? Jak to zwykle bywa, zdecydowana większość ankietowanych się myli. Z oficjalnych danych wynika, że spośród grona głównych kandydatów do urzędu prezydenta RP najwyższy jest Szymon Hołownia, 1,88 m, a za nim Karol Nawrocki, 1,86 m. Rafał Trzaskowski ma około 1,80 m, a Sławomir Mentzen około 1,75 m.
No i doszliśmy do wniosku, że większość się myli. Na naszym nieubłaganie demokratycznym kontynencie taka informacja zaskakuje i to co najmniej podwójnie. No bo czy w prawdziwej demokracji większość może się mylić? A nawet jeśli rzeczywiście się myli, to czy w warunkach strzegącej wolnego słowa cenzury wolno o tym mówić? No i czy w ogóle rzeczywistość ma prawo różnić się od medialnych narracji? Na te pytania spróbuję odpowiedzieć już w kolejnym odcinku przeglądu medialnego Chłodnego Żółwia. I na ten właśnie nowy, kolejny odcinek, już drugi, jeśli dobrze liczę, serdecznie zapraszam.